Jego przeciwnik pochodzi z Będzina. To bokser mający w swym dorobku 50 walk zawodowych, 26 lat doświadczenia. Trenował w Anglii od 2005 roku w klubie Jim Evans u Gypsy George'a Carmena razem z Billy Joe Sandersem. Posiada brązowy pas BJJ. Swoją przygodę z grapplingiem rozpoczynał u Przemka Mysiali w London Shoot Fighters. Obecnie trenuje pod okiem Macieja Poloka i Rafała Balickiego, a jest nim
Michał Bańbuła!
Siemano, witam wszystkich. U mnie jest 2 stycznia. Ruszam w trasę. Fotograf jeszcze nie wrócił z Kostaryki, z Sylwestra. Dawidek dopiero trzeźwieje. Jedyny Ślązak pojechał. No i muszę ja jechać. Plan taki. No, jadę na Mikołów odebrać jeden samochód, później na Gliwice drugi. Jadę z tym do Bremen. Później muszę się cofnąć na Berlin, załadować dwie sztuki. I trzecią mam z dziewiątek. Mam z dziewiątek dlatego, że mówię Ślązakowi, żeby sobie pojechał w poniedziałek i na wtorek się ładował. A on mnie źle zrozumiał, chłopak, i pojechał sobie w niedzielę. I nie mam jeszcze kodów odbioru do jego samochodu. Dałem mu inny samochód, odbierze, a nie mam kodu odbioru i teraz nie wiem, czy odbiorę ten samochód z tych dziewiątek, czy mi się tam będzie chciało jechać, czy nie oleję to i nie pojadę po prostu coś tam odbiorę bardziej po drodze. No ale zobaczę jeszcze. To tyle. Jadę się teraz zatankować. Jadę się zatankować i opowiem o szczegółach. Zalałem się 783 zł, bo jeszcze mam dwie dziesiątki. Muszę się wczuć w tą robotę na nowo, bo miałem 3 tygodnie przerwy. Mam kawkę. Pozdrowienia dla Rafała. Ma taki nick Rafał 4344. Dzięki za kawę, ziomuś.
Już wam mówię, co się stało u mnie ciekawego. Mianowicie Ciapek ma chore oko. Ciapek ma chore oko. To jest jego chore oko. Dobry, leż, kurzu, leż, przyjacielu, leż. Mianowicie jest tak. Ma te chore oko, miał plamkę na oku. Miał plamkę na oku, no nie miał plamki w oku, okiem tak robił, ja tego nie zauważyłem, moja zauważyła, mówi jedź do weterynarza, mówię przecież nie będę jechał z oczkiem, ale pojechałem. Zakropiła mu tam czymś i wyszło, że ma chore oko. Jakąś tam plamkę ma, dała mu krople, te krople nie działają, dała mu potem jeszcze krople i na drugi tydzień, bo to było 2 tygodnie temu, dała mu surowicę z jego oka, z jego krwi. Krew mu pobrała, pomieszała, coś tam, coś tam, no i mam mu tym zakrapiać, że to jest bardzo dobre. To jest pierwsza sprawa. Ale, żeby nie bądź gołosłowny z tytułem, bo ostatnio mam dużo wiadomości, Markel, oszukujesz mnie w tytule. Jak ja to przeżyję? Nie wiedziałem, że mam taki wpływ na was, panowie. Żeby nie bądź gołosłowny, bo w tytule jest, że rozjebałem samochód. Swój prywatny. No i niestety muszę wam powiedzieć, że tak się stało. Jak się to stało, to wam opowiem później. Ale bez kitu to lipa trochę. Byłem u gościa, odebrałem Avensis. Małe tam były niesnacki z tym lakiernikiem, bo kumpel zawoził mu to. To było rozbite i zahaczył zderzak lekko. I lakiernik sobie policzył za ten zderzak, ja za dwa elementy. I mówi, że takie są ceny. Kurwa, nie wiem, jak to jest możliwe, no ale dobra. Ładuję to na siebie. No i jeszcze jedną taką. Jadę pod drugą Avensis. Będę lekko przejebany na sobie, bo to waży z 1500, 1400, 1500. <clears throat> Mogę przewozić 1050. Czyli mogę przewozić motorynkę z pustym bakiem. <clears throat> Zobaczymy. Wylecę tutaj już za bramkami w Gliwicach, ale Na Opolu tam jeszcze lubią stać panowie. Na Wrocławiu. No i jeszcze na Olszynie tam może ich nie będzie. No ogólnie trochę będę przejebany, ale nie tak, żeby mnie... Na Amberg by nie przeleciał, o tak powiem, ale w normalnych punktach kontrolnych to może się nie dojebią dwa samochody. Gdzieś tutaj na myśl jadę. <clears throat> Załadowałem się i ruszam zaraz. 800 km mam, kurwa mać. Dolecę tam dzisiaj, no choć tam mogę przejebać lekko czasu, tam godzinkę, dwie to chyba nie będą się denerwować. Ale kurwa, jutro nie wiem, czy poładuję, nie? Zamieniłem Ślązakowi ten samochód, do Berlina dojadę. Ketzin i Berlin, no to w okolicach to dojadę. Chyba coś będę musiał znaleźć po drodze, bo kurwa dalej nie dojadę. Przełożę tamto na następny tydzień. No muszę być twardzi, czesać się na bok. No nikt nie mówi, że będzie lekko, jak to się mawia, nie? Tak robię chyba. Nie ma dziadostwa, panowie. Wyjeżdżam z Gliwic. Wyjeżdżam z Gliwic i sobie pykam z sushi. Nieważne jak, byle z klasą. 30 to mam. Święta minęły. Nażarłem się. I teraz nie jem dziadostwa. To znaczy kalorycznych rzeczy. Przynajmniej mam taki plan na razie. Mijam tu teraz taką petardową cukiernię. Chyba ją kiedyś nawet nagrywałem. Ale to jest kurwa petarda, nie? Tam robią te ciasto takie, że jest masakra. Powiem wam, bardzo mnie kusi, żeby tam jechać, ale nie pojadę. Aaaa! Wasabi sobie wziąłem za dużo. Uhuhu. Nice and hot. Kąty wrocławskie mnie przytrzymały. Kurwa. 17 godzina prawie, a ja jeszcze na Kątach Wrocławskich. Ale to nic się nie stało. Jadę 40 minut przez te, od Wrocławia do Kątów Wrocławskich. Jeszcze tylko mi pokazuje 13 minut opóźnienia. Jest kurwa dobrze.
No, Pancio ma coś dla ciebie. Mam dla ciebie pomidorki. Garść pomidorów. Mam tu smakołyka, koleżko. No masz, no masz, chory piesek, tak, chore oczko masz. Wstawaj tą grubą dupą, chodź. Tu masz ładny, no. A, tak jest, masz. Ciapek jest chory, trzeba się z nim obchodzić jak z jajeczkiem. Chory piesek. Minąłem korek. <laughs> Właśnie mi nawi trąbi, że mam kolejny. 33 minuty, czyli w realiach jakieś 50 8,9 km zjeżdżam w prawo ominąć tą korek. Kurwa mać, no przecież to się nie da wyjechać z Polski. Na dzień dobry z 2 godzinki przewalę. Dobry lisek ze mnie, już wam powiem. Skręcam za czwórki i coś mi tak telepie. Bu, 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 bu. Mówię, kurwa, co jest? Panie, na głowę mi chusteczki spadły. Coś mi tak telepie. Mówię, co to kurwa jest? Przy skręcie w prawo. <clears throat> No i później znowu musiałem skręcić w prawo. I znowu mi tak telepie. Bum, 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 bum. Mówię, kurwa, ty, co to jest się dzieje, nie? I nagle oświeciło mnie. Jak ładowałem Avensis, nóżkę sobie rozłożyłem, żeby przyczepka nie dostała po haku. Tą stopkę z tyłu rozłożyłem jedną, właśnie tą. I kurwa nie zużyłem je. I fajnie rozjebałbym sobie całą przyczepę. Może nie przyczepę, ale urwałbym to na pewno. Jeszcze tam jest to takie wkręcik to. Fajnie to jest tam, mam tą nowszą przyczepkę, że tylko tak robię pyk i ona spada ta. Ale tam się wysuwa ta nóżka jeszcze. I przy skręcie w prawo mi się haczyłem o to. Dobrze teraz zauważyłem, że miałem ściszoną muzykę. Było pizda, jakbym to urwał i tam gdzieś wyjebał. Kurwa, śmigam, ja mam, ile mam jazdy. Godzina 18. Nie ma takiej opcji, żebym na tym dojechał do Olszyny. A chciałbym dojechać właśnie tam na tego Lotosa i tam się zalać. Ale raczej mi się nie uda. Wjeżdżam na stację, na której nie byłem bardzo dawno. Ale mam 49 minut do tego Lotosa. No to już wychodzi mi teraz 30. No to zrobię tą 30. Odpocznę sobie, bo jestem śpiący. Wezmę kawę, przyjdę się z ciapkiem. No i akurat minie mi czas.
Pykam sobie kolację. Nie wiedziałem, że są frytki, ale dobra. Jakub Benedyczak, pozdrawiam serdecznie. Właśnie mi, koleżko, postawiłeś kawę, dzięki. No jest dobrze. Sprawa wygląda tak. Przejdę się z ciapkiem. Kawę odstawię. Przejdę się z ciapkiem i robię rurę tam. No kurwa lipa. No jadę tam może na pierwszą w nocy. Choć kurwa wątpię, nie? Tak czy siak. Kuba, pozdrawiam. Pozdrowienia dla Jakuba. Jadę na tą Olszynę. Na Zwężce. No kurwa tragiczna jest ta droga, nie? Jadę 61, no ja bym był ciężkim osłem. Kumpel mi z Hiszpanii pisał, jeden z widzów, pozdrawiam. <clears throat> Kierowca, jeździ po Hiszpanii. I przypomniała mi się opowieść, nie wiem, czy to wam nie mówiłem kiedyś, ale dawno temu, jak <clears throat> Polska weszła do Unii, nie wiem, to w 2005 był, tak? Chyba tak. Pojechałem z kumplami do Hiszpanii fiestą, miałem taką fiestę. Nie wiem, który to był rok. 8, 9, <laughs> kurwa, nie wiem, no jakiś hebel czerwony. Kupiłem ją od koleżki. Ta, 1, 9, jakoś tak. 8, 9 rok, 1, 3 silnik. W gazie, kurwa, no petarda, powiem wam, no pięknie to wyglądało. Nawiasem w innej historii, kumpel, pozdrowienia Szy. Kumpel jechał, tam kiedyś mu ją sprzedałem, później na zakręcie jechał i mu <laughs> lampa wypadła i go kurwa zatrzymali, panie, lampę pan zgubił. O, przepraszam, przepraszam, i montował tą lampę. Na faktach. <laughs> No i pojechaliśmy tą fiestą, pojechaliśmy z przyczyn, no powiedzmy, musieliśmy wyjechać z kraju. Pojechaliśmy, ja i dwóch kumpli, z czego ja nie miałem prawa jazdy. Mój samochód oczywiście, ja nie miałem prawa jazdy. Drugi kumpel <laughs> też nie miał prawka. No i jeden kumpel miał prawko. <laughs> O kurwa. Młody, pozdrawiam, bo ty zawsze mnie oglądasz. Opowiadam o naszej historii, jak uciekaliśmy do Hiszpanii. I kumpel miał prawko, ale mu zabrali, bo pił chyba. Chyba tak to było. <laughs> Ale miał fizycznie ten dokument. Dawniej to jeszcze te stare prawko, taka książeczka, nie? I miał te prawko, ja nie miałem. No i ja jechałem całą drogę. Jeszcze były granice. Już tak puszczali, ale nie, jeszcze były normalne granice, tak. Tutaj były normalne granice u nas.
No i ja jechałem tą drogą, mówię, dobra, przez granicę ja, ale oni nie pytają nigdy o prawko, nie? Nigdy nie pytają o prawko, ale dobra, dawaj, jak coś, to ja mam, to pokażę, nie? Nie, kurwa, źle mówię, sorry, bym skłamał. On nie miał tej książeczki. Miał prawo jazdy wbite, ale mu zabrali, tak. Zabrali mu. Młody, jak to oglądasz, to mnie popraw w komentarzu, jak coś zjebam, ale tak to było. Miał prawo jazdy, ale nie miał, miał zabrane, ale jeszcze widniało w komputerze, że je ma. Tak to było jakoś, no. Że jeszcze mu tego nie zabrali, w sensie przez sąd mu jeszcze tego nie zabrali. No i czyli niby miał, ale nie miał, nie? No i dobra, ja przejadę przez granicę, oni w razie czego, ale oni nie pytają nigdy o prawo jazdy, chłopie. Przejeżdżamy przez granicę, pierwsze pytanie. Dzień dobry, paszport i prawo jazdy poproszę. A my bez prawka, nie? Nasi celnicy. Dali mu to, mówi, panie, zapomniałem prawka, jedziemy tam gdzieś do cioci, coś tam wymyślił. I tam mi przyślą prawko, nie? Pierwszy strzał na dzień dobry, 300 km od domu. Ale o dziwo celnicy mówią, dobra, niech jadą, jedźcie, nie? I później, powiem wam szczerze, byliśmy kontrolowani, kurwa, na pewno z 15 razy. Nigdy nie pytali o prawko. Dowody, grzebali nam w samochodzie, ale nigdy o prawko. Mógłbym wam opowiedzieć o tych historiach, co się tam działo dużo. <laughs> Dużo. Na przykład na parkingu byliśmy, nie wiem, no już teraz nie powiem wam, bo nie znałem wtedy tak Niemiec jak teraz. Gdzieś tam na parkingu stoimy, no i tam patrol przejeżdżał, zobaczyć, co się dzieje. Przejeżdża ten patrol, no i stanął ten patrol i coś tam, nie wiem, czy kogoś tam trzepali, czy coś, no to my, dobra, chodź podbijemy do nich, zapytamy o drogę, to wtedy nas nie będą chcieli trzepać, nie? Bo to teraz to tam jest normalne, że Polacy jeżdżą, wtedy to aż tak to nie było, no bardziej trzepali. No i podchodzimy do nich i coś tam się pytamy o drogę, tam jakimś łamano angielsko-niemieckim. Pierwsze to papirem biten, <laughs> czy coś takiego się to mówi. Papiery wzięli, sprawdzili, wszystko tam jakieś te OC, AC, to coś tam dawniej te zielone karty były, coś tam, ale nikt nie pytał o prawko, nie? Później nas jebli w Hiszpanii. <laughs> To jest długa historia. Ogólnie nie mieliśmy, nie wiem, w którym to roku, 2005, tak? Nie wiem, w którym, w tym roku co do Unii weszliśmy. Nie mieliśmy ogólnie pieniędzy, nie? Mieliśmy pieniądze tylko na paliwo Bo mieliśmy pojechać do Barcelony. Ale w Barcelonie nam się rozmyśliło, że nie będziemy tutaj pracować, bo nie jesteśmy stworzeni do pracy, tylko do miłości. I pojechaliśmy sobie dalej do Walencji zwiedzać Hiszpanię bez pieniędzy, nie? No i po prostu po sklepach jumaliśmy sobie co mogliśmy, a paliwo podjeżdżaliśmy, tankowaliśmy i odjeżdżaliśmy, nie? Udawaliśmy, że tam płacimy, tu tego, dobra, i zapłać, on poszedł się po stacji i kurwa <laughs> wypadł stamtąd i rura. I kiedyś, nie wiem którego z nas, jebli. Było to gdzieś, kurde, no nie pamiętam w którym miejscu, ale jebli nas na tej stacji. <laughs> Jebli nas na tej stacji. Zjechało, gdzieś to było na Costa Brava może, albo gdzieś tam przy wodzie w każdym razie, bo nawet Beach Patrol przyjechał. Przyjechało tam chyba, no nie bez kitu, ale z 7 radiowozów, motorów, z 7 pojazdów przyjechało do nas. No i że paliwo, nie? Co z tym paliwem zrobić, że paliwo zabraliśmy. Nie mamy pieniędzy, nie? No mówi tam jakieś dolary, coś tam, nie pamiętam czy to było euro, wtedy już nie pamiętam. No, nie mamy nic, nie? Okej. No to przyszedł gościu z tej stacji i ściąga te paliwo rurką, tak, od nas z baku, ściągał te paliwo rurką. To była stacja BP, pamiętam. Ściągał te rurką i ściągnął, jebany, ale nie ściągnął wszystkiego, nie? My tam cały bak zalaliśmy, nie wiem ile taka fiesta może mieć w baku, nie mam pojęcia. Gazu nie było wtedy, nie? Jeszcze inna historia z butlą do gazu, ale to kiedy indziej. I ściągnął nam te paliwo i mówi, dobra, możecie jechać, nie? Nie dali nam mandatu, nic. Pojechaliśmy dalej, pierwsza BP, zjazd, zalaliśmy do końca, rura. Stąd się wzięła rura spod Carrefoura. To jeszcze nie stąd do końca, ale rura spod Carrefoura. I rurę my stamtąd robili. I przejechaliśmy całą Hiszpanię dwa razy. Całe kółko Hiszpanii przejechaliśmy dwa razy. Później wylądowaliśmy w Madrycie, w ambasadzie. Bo jak pójdziecie do ambasady, to wam dadzą siano na powrót. I nam dali kasę na powrót. Ja nie piję alkoholu, ale chłopaki się od razu najebali. I wróciliśmy z wycieczki po tam, nie wiem, 2-3 tygodniach. Jeszcze mieliśmy, tak, euro było, bo nam, tak, pamiętam, bo nam dali jakieś tam 140 euro. Oczywiście za paliwo nie płacili, bo mieliśmy kartę swojego klienta i nie musieliśmy płacić. Robiliśmy rurę spod Carrefoura. <clears throat> Jeszcze przywieźliśmy euro z tej wyprawy, a rodzicom powiedzieliśmy, że nie było pracy w naszym zawodzie i zostawiamy to. Także taka przygoda. Ogólnie jeszcze kiedyś coś wspomnę na ten temat, tam było kurwa masakryczne jaja tam były. Pozdrawiam chłopaków, co ze mną byli. Już wam mówię, bo bym zapomniał, co się stało z moim samochodem. Jechałem z ciapkiem Do weterynarza i jeszcze był śnieg. Wracając, ruszyłem z parkingu i wjechałem na górkę śniegu, gdzie wiecie, jak jest parking, czasami się parkuje, są takie, że stawia takie stopki i kłódkę się daje. I w to wjechałem, tylko to leżało na śniegu, było trochę wyżej. Przejechałem po tym, nie wiedziałem oczywiście. Wyjeżdżam z tego parkingu, coś mi tam brzęczy. Zjechałem, zobaczyć, co się stało. A urwałem pod zderzakiem takie listwy i takie listwy dwie. Co tam się jeszcze zepsuło? I rejestracja odpadła. No i kurwa, wkurwiony, wziąłem to do bagażnika, wsiadam w samochód, ruszam, a tam mi pokazuje pę, pę, brak wody w chłodnicy. Podjechałem, otwieram maskę, a tam chłodnica tak, taka zgięta. Dałem do koleżki, który się tym specjalizuje. Polecam, ale nie mam do niego linku, żeby wam dać. No i okazało się, dwie chłodnice i wentylator do chłodzenia się rozjebały. Thank you very much. Na szybko mi to znalazł, żeby mi to przed Sylwestrem jeszcze zrobił, bo miałem tam plany gdzieś jechać. Na szybko mi to znalazł. 2400 za same części. Chłodnica do klimy, normalna chłodnica. No i jeszcze trzeba nabić klimę. Znowu parę stówek. Także jest petarda, powiem wam. Samochód odebrałem, ale jeszcze musi mi pokazać błędy, bo jakiś tam czujnik się rozjebał. I trzeba ten czujnik znaleźć, wymienić. Czujnik, nie wiem, czy czujnik parkowania, czy tam jest taki czujnik, że nie w tempomacie, tylko normalnie jak włączysz to ustawienie, to jak hamujesz, to przed tobą ktoś zahamuje, to on ci albo hamuje, albo ci, taki jak jest w aktywnym tempomacie, tylko nie bez tempomatu. Tylko w normalnej jeździe, jak ci ktoś wyskoczy, to hamuje. I ten czujnik też trzeba tam coś tam ustawić. Ogólnie ze 3,5 koła mnie to wyniesie. Dla ciapka krople do oczu. Wyniosą mnie 3,5 koła. Także polecam patrzeć, gdzie się jedzie, panowie. Tak jak ja teraz jadę i patrzę. Żeby tradycji stało się zadość, panowie. Zepsuł się tachograf. Tutaj też mam taki błąd.
A co to oznacza? Przerwa. Niestety <clears throat> obecna sytuacja nie pozwala mi na tą przerwę, gdyż muszę jechać do celu. Jadę. 45 muszę zrobić, ale jak zrobię tą 45, to dojadę tam na drugą w nocy. Jak dojadę na drugą w nocy, no to łatwo policzyć, że puści mnie pauza o 11 rano, a wtedy nie zdążę do Kopartu, bo do Kopartu mam jakieś 350 km. No i może być ciężko, bo Kopart do 17. Ja muszę odebrać klientowi ten samochód, bo już był na następny tydzień, już był na poprzedni tydzień zaklepany. No ale że tylko jeden samochód mi wyjechał, to nie wyjeżdżam. Nie odebrałem go. Znaczy w sumie wyszło tak, że ja mówiłem o tym tygodniu, a klient myślał, że o tamtym. No ale mniejsza z tym. Trzeba będzie tam zapłacić za parking. No i muszę to jutro odebrać, a później jadę na Mosolf, no Mosolf. Na Mosolf, Mosolf 24 na dobę. To pierw zrobię tak, że jestem w Bremen, z Bremen jadę na Berlin. Wiem, że to jest kurwa trochę chujowa trasa. No ale no tak wyszło. Stały klient chciał samochody, żebym mu przywiózł, no to jadę tam. Później się wracam na Berlin, jakieś tak jak mówię 350. Wracam się po... Co ja tam mam? Golfa chyba. Golfa biorę z tego Kopartu i stamtąd znowu się wracam na Ketzin. Mógłbym to wziąć po drodze, może wezmę, może, ale to zależy, ile będę miał czasu. Ale raczej nie będę miał tyle czasu i pojadę na Berlin, a z powrotem mam i tak jeden na Holandii wrzucić. To w sumie i tak będę musiał dwójką jechać. No to z Ketzin, z Berlina się cofnę pod Ketzin, załaduję. <clears throat> No i gdzieś tam jeszcze podlecę, może jakieś kolejne 2-3 godzinki przejebę czas i dojadę do Holandii. Ogólnie trzymam się zasad. Tachograf to moje drugie imię. Jestem w Bremen. Już tutaj zaraz skręcam. Paliwo po euro 83. Akurat mam pusty bak. Czasu przejebałem, nawet już nie chcę mówić ile, ale <laughs> dużo. Nie jest, nalokuję się tam na tym parkingu, gdzie dostałem pineskę. Klient przyjdzie rano. To jest bezdomny. Bezdomnego chata. Bezdomnego chata. Dobrze to powiedziałem, nie? Bezdomnego chata, czyli jak dom bezdomnego, to już nie jest bezdomny, bo ma swój dom. <laughs> Dobra, jadę. Ależ bym zapomniał zrobić takiej rutynowej czynności. Jest.
Papier mi się kończy. No nie gadaj, że się skończy właśnie. Co kumplu? Oczko boli, tak? Oczko boli kumpla mojego, no oczko boli. Dostałeś kropelki, oczko boli, oj, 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 ale boli to oko. Ale boli to wredne oko, co? Ale boli to wredne oko, chłopie. Papier się skończył, chłopie, no i tyle. Thank you very much. Dobra, papier się skończył, fajnie. Co mam poradzę, no.